Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Witam serdecznie naszych słuchaczy, również pozdrawiam i witam panią redaktor.
Panie marszałku, okazuje się, że szwajcarski koncern zamknie fabrykę pod Łodzią w Aleksandrowie Łódzkim. Do końca roku będzie zakończona produkcja. No, okazuje się, że 400 osób straci pracę.
No, bardzo niedobra informacja niestety dotarła do nas 9 maja. Dla łodzian, dla mieszkańców Aleksandrowa, w ogóle okolicznych miejscowości, które znajdowały te osoby z tych miejscowości pracę. No to jest bardzo niedobra informacja. Jeszcze niedawno, bo mówiono bardziej o rozwoju tego zakładu, mówiono o tym, że jakie to ma przed sobą przyszłość. No i nagle z niewiadomych przyczyn, bo ten komunikat, który ABB wydało z siebie, czyli mówiący o zmieniającej się dynamice rynku oraz sytuacji geopolitycznej i tym, że nie jest to wina zespołu, bo on dobrze pracuje, no to w zasadzie niewiele nam mówi. Poza tym, że daje wiele możliwości spekulacyjnych, dlaczego tak się zadziało, tym bardziej, że to nie jest...
No właśnie, a jakie jest pana wyczucie, albo może ma pan informację, dlaczego tak się dzieje?
Informacji nie mam, natomiast to jest kolejna już zapowiedź likwidacji fabryki w Polsce, dużej. Pamiętajmy, że wcześniej było Michelin, dawna fabryka Fiata w Bielsku Białej, gdzie produkowane były silniki dwóch fabryk Volvo oraz Scanii. To jest razem 2300 pracowników. Również Levi Strauss w Płocku 650 kolejnych osób. No to jest tak, że coś zaczęło się dziać niedobrego albo w gospodarce, albo też, co bardziej moim zdaniem prawdopodobne, jest to zapowiedź ze strony Unii Europejskiej, Komisji Europejskiej, wprowadzenia różnych wymogów, które obciążą w tak znaczący sposób również firmy, no, że podniosą znacząco ich koszty, a łatwiej przenieść firmę z produkcją gdzieś poza obszar Unii Europejskiej, gdzie nie ma tychże obostrzeń, wymogów nakładanych na przedsiębiorców. Pamiętajmy, że tak duża firma nie ma problemu z tym, żeby przekroczyć granice Unii Europejskiej i towary swoje później wywozić również do Unii, ale i również na cały świat je produkować. Więc myślę, że jednak jest to czynnikiem, który determinuje podjęcie takiej decyzji. No bo trudno mówić, że rok temu jeszcze było inaczej i inne plany co do tej firmy ABB i nagle mija rok, a w międzyczasie dzieje się, wiemy co doskonale, a mianowicie wielkie zapowiedzi i obostrzeń w Unii Europejskiej. No i to mi się jakoś tak sprzęga w jedną całość, by dzisiaj podejrzewać, że jest to jeden z głównych czynników. Firma ABB funkcjonuje w Aleksandrowie Łódzkim od 2010 roku. To jest naprawdę firma, która ma kadrę doskonałą, wyspecjalizowaną w produkcji silników oraz napędów. I w związku z tym trudno rzeczywiście spodziewać się, że jakakolwiek wina leży tutaj lokalnie po stronie, nie wiem, braku kadr, czy też jakichś kwestii płacowych. Nie sądzę, żeby to była przyczyna tego, że podjęto decyzję o likwidacji tejże fabryki.
Myśli pan, że niebawem możemy poznać prawdziwą przyczynę? Bo powinno się o tym rozmawiać, dlaczego ta firma w Płocku, dlaczego rezygnują z rynku polskiego.
Myślę, że może takie informacje mogą się pojawić ze strony pracowników chociażby, którzy mają większy dostęp do tych informacji. No, nic nie więcej pewnie nie dowiemy się z oficjalnych komunikatów, które firma podaje, no bo są one tak enigmatyczne, że no, trudno rozszyfrować dokładnie, o co chodzi, ale być może wyjdzie ta prawda poprzez właśnie pracowników, którzy niewątpliwie będą musieli starać się o swoją
No właśnie, bo tutaj tak, ponad 400 osób straci pracę. W Płocku tam chyba dużo więcej tych osób ma stracić pracę, czyli tak naprawdę, no właśnie, czyli no co ci ludzie zaczną robić?
650.
Czy wzrośnie w ogóle bezrobocie, patrząc na tę sytuację?
No właśnie, to jest kwestia masowych zwolnień. No będzie oczywiście kwestia przekwalifikowania, odpowiedniego również przekazywania środków na coś, co może na przykład spowodować, że te osoby podejmą własną działalność gospodarczą. No to też jest oczywiście pomysł. No to trudno powiedzieć, bo to tak duża ilość osób, która trafia na rynek, najpierw na bezrobocie, później być może na rynek, no żeby się odnalazła w krótkim czasie, no to jest dość trudna sytuacja.
Panie marszałku, skoro rozmawiamy tutaj o tym, że coś się firmom nie podoba w Polsce, to może porozmawiajmy, bo rolnikom też się nie podoba, nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie. Zapowiedzieli, że 6 czerwca chcą zablokować całą Europę, jeżeli się nic nie zmieni. Jest taki sondaż IBRIS, 54% Polaków jest za odrzuceniem Zielonego Ładu. Jak pan uważa, czy coś w tej Unii Europejskiej da się zmienić?
Panie redaktor, jak się zaczęły protesty i to masowe protesty, widzieliśmy te obrazki, ciągniki, W masowe ilości osób i maszyn. No wydawało mi się, że to rzeczywiście jest czynnik, który Unię Europejską na tyle wzruszy, tym bardziej, że zbliżają się wybory europejskie, już za miesiąc, niecały nawet, że tam nastąpią jakieś drastyczne zmiany, odwrót od Zielonego Ładu. No, muszę przyznać, że trochę się zawiodłem. Moja czujność tutaj jednak jakiejś logiki zawiodła, bo nie widzę tychże takich dużych, drastycznych zmian. I te protesty, o których pani mówi, 6 czerwca, no to jest niewątpliwie jakaś kolejna cegiełka. Mam nadzieję, że to dostrzegą mieszkańcy. Pani powiedziała, 54% jest przeciwko Zielonemu Ładowi. Pani redaktor, ja myślę, że jak ten Zielony Ład w wersji, którą dzisiaj widzimy, oczywiście dostępna jest ona dla osób, które się tylko tym interesują, to jeśli ona weszłaby w życie i takie obostrzenia by zostały na nas nałożone, jak tam jest, to proszę mi wierzyć, że nie 54, ale 99% mieszkańców nagle obudzi się w rzeczywistości, której nie akceptują i której są przeciwni. No ale nie dotknęła nas jeszcze tak z całym reżimem tych wszystkich obostrzeń ten Zielony Ład, dlatego też te 46% jeszcze może spać spokojnie, sądząc, że no może to ich nie dotknie. Natomiast no, te wszystkie protesty może budzą zawczasu te pozostałe 46%. Mam nadzieję, że obudzą jak najwięcej, bo mówi się o tym, że ten protest w Warszawie przyjechało około 300 tysięcy ludzi. Mam nadzieję, że ten protest, który się odbędzie 6 czerwca, że tam będzie około miliona ludzi i to już będzie rzeczywiście ilość, którą trudno jest zlekceważyć, a jeżeli jeszcze przełożymy na takie ilości znaczące w innych krajach Unii Europejskiej, gdzie też te protesty tego dnia mają się odbywać, no to mam nadzieję, że ta Unia w końcu się obudzi, a jak nie, no to że ludzie na tyle dostrzegą zagrożenie płynące z tych chorych ideologii, że ten Europarlament, który zostanie przecież wybrany w tych dniach, początek czerwca, to na tyle odmieni się, że europosłowie nowi jednak będą chcieli zawrócić tą błędną politykę.
To zależy, kogo wybierzemy, bo jeżeli pójdą ludzie nieświadomi albo takie baranki, co im każą, to zrobią, no to różnie może być. No, jeżeli patrzymy na ten Zielony Ład, jeżeli nie wiemy, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, czyli komuś mamy coś sfinansować.
To prawda. No głównie chodzi o to, żeby bajońskie pieniądze, których nigdzie nie można otrzymać z jakiegoś dofinansowania, wyłożyć na różnego rodzaju zeroemisyjność budynków, ich samochody, które są również napędzane na elektrycznym paliwem. No, tych obostrzeń jest znacząco, znacząco więcej, ale wszystko to naprawdę idzie w biliony złotówek, których niestety nikt z nas nie ma.
No dobrze, panie marszałku, zatrzymajmy się trochę przy tych samochodach, które miałyby być na prąd. Wszyscy mielibyśmy jeździć takimi samochodami. Może to nie byłoby i takie głupie, gdyby ten prąd był tani, ale przecież wiemy, że prąd jest drogi.
To jest z jednej strony prąd jest drogi, a z drugiej strony wytwarzanie tego prądu wcale nie jest takie ekologiczne. I nawet jeżeli założymy, że ten prąd jest produkowany, nie wiem, z energii wiatrowej, czy z fotowoltaiki, albo z energii wodnej, to ten prąd w naszym kraju nie jest produkowany w takiej ilości, i aby pokryło zapotrzebowanie na ten prąd już dzisiaj, a przyjąwszy, że będziemy kupowali elektryczne samochody, no to ten prąd znacząco będzie zwiększony, będzie popyt na ten prąd. A pamiętajmy, że w naszym kraju nie wieje wiatr cały rok, nie świeci tak intensywnie słońce cały rok, a w związku z tym nie jesteśmy w stanie wyprodukować, zastąpić energii tej brudnej.
No, na przykład jak w Hiszpanii, prawda, tam można powiedzieć rzeczywiście, że to by się sprawdziło. Natomiast w Polsce nie bardzo, jak my mamy zimę, jesień, no to tutaj i nie ma słońca i różnie z tym wiatrem jest.
No gdyby w związku z tym skasować wszelkie kopalnie, elektrownie na węgiel, to mając na uwadze, że właśnie nie wieje, nie świeci to słońce przez cały rok, bylibyśmy skazani na zakup energii z tych krajów, które no, mają ten pod dostępem dużym i wiatr, albo słońce, albo też na tyle silne prądy rzek, że mogą z nich produkować. I to powoduje, że te ceny znacząco jeszcze bardziej by podrosły.
No dobrze, i tutaj apel taki, myślę, dobrze powiedzieć, żeby patrzeć, jak rozmawiamy z osobami, które rzeczywiście chcą się udać do Brukseli i tam podnosić rękę w naszym imieniu, żeby to nie byli krzykacze, którzy głośno krzyczą, tylko żeby to byli merytoryczne osoby, świadome tego wszystkiego.
I odważne, które będą potrafiły przeciwstawić się <clears throat> niewątpliwemu lobby, która w ostatecznym rozrachunku przekłada się po prostu na pieniądze. To muszą być na pewno ważne osoby. No, zachęcam oczywiście do tego, żeby spojrzeć na listę kandydatów do Parlamentu Europejskiego Prawa i Sprawiedliwości. Oni są oczywiście już dostępni, jest to bardzo silna lista, głównie są tam posłowie albo radni Sejmiku Województwa Łódzkiego i w związku z tym Osoby, które już są sprawdzone w boju i osoby, które są bardzo merytorycznie, również rolnicy, również osoby, które zajmowały się środkami unijnymi. No, myślę, że to jest godna ekipa, która niewątpliwie, jeśli będzie mogła, to pomoże naszemu województwu i naszemu krajowi.
Panie marszałku, następna kwestia to słyszałam wywiad prezesa Narodowego Banku Polskiego Adama Glapińskiego, który powiedział, że wyższy VAT na żywność i likwidacja tarcz osłonowych przełoży się na wzrost inflacji. Może pan to skomentować?
No niestety jest to oczywista oczywistość, że wyższe ceny, a zwłaszcza, że wiemy, że za chwilę dosłownie kończy się tarcza osłonowa na energię, to może spowodować, że wskaźnik inflacji na koniec roku może przekroczyć według prezesa Glapińskiego 5%, albo nawet może i być 5,5%. To jest coś, co odczujemy wszyscy w naszych zakupach na co dzień. No cóż, szanowni państwo, tak jak z panią redaktor wielokrotnie już rozmawialiśmy na ten temat, że jakiekolwiek tarcze osłonowe dla poszczególnych osób, które ten rząd miał zamiar wprowadzić, w żaden sposób nie osłonią, bo one będą osłaniały tylko jedną część wybiórczą, czyli dla osób, które będą podlegały kryteriom, będą mogły mieć tańszy prąd, ale nie osłonią przed tą żywnością, która i tak zdrożeje w tym momencie, a i tak wszyscy musimy ją kupić, czy też usługami, czy też jakimiś towarami, które potrzebujemy na co dzień zakupić, czy to ubrania, czy to inne rzeczy. I w związku z tym nie ma możliwości, żeby ochronić tych najbiedniejszych, tych najsłabszych przed tą inflacją, czy też przed tym wzrostem cen. Inaczej jak tylko tarczą, którą wprowadził wcześniej rząd Prawa i Sprawiedliwości. Niestety ta tarcza się kończy z końcem czerwca i stąd prezes Glapiński, wiedząc o tym, mówi o swoich obawach, o swoich przewidywaniach co do inflacji na koniec roku. No cóż, proszę Państwa, trzymajmy się za portfele.
Tak, to już niedługo i niedaleka przyszłość. Rzeczywiście nie wiem, co będzie, ale wygląda na to, że nieciekawie to wszystko się zapowiada. Chciałam pana zapytać jeszcze o sprawę sędziego S., bo to też dotyczy pośrednio województwa łódzkiego. Zaraz powiem dlaczego. Wyjechał do Białorusi, poprosił o azyl polityczny. Tu oczywiście poproszę, jak to się stało, że on uciekł, ale dlaczego to dotyczy? Bo była reforma sądownictwa, ona była sabotowana, no i była ta afera hejterska, która skłóciła tych, którzy reformowali środowisko sędziowskie. Myślę, że to miało właśnie przełożenie, to pewnie wyjdzie niebawem.
Ale pierwsze moje pytanie to jak to się stało, że sędzia, który był przez służby namierzony, mówiąc kolokwialnie, służby wiedziały, że on taką działalność prowadzi i że on uciekł. Dlaczego nie został zatrzymany?
To prawda, że nie został na jedynym przejściu z Białorusią zatrzymany, że podobno jeszcze nawet miał dostęp do informacji niejawnych, że mógł to oglądać. No, to jest coś, co jest niepojęte. Wydaje się to w państwie, które jest w NATO, które tak chronić powinno swoje informacje niejawne, że to nie jest możliwe. No ale tu się okazuje, że niestety sędziowie zadbali o to, by z mocy prawa automatem dostawać dostęp do informacji niejawnej. Nie muszą w związku z tym przechodzić żadnego sprawdzenia. No, to jest pokłosie niestety lat, kiedy sędziowie mieli tak silny wpływ i obawiali się oczywiście o swoją możliwość sprawdzenia, jak to będzie wyglądało w przeszłości. I do tej pory niestety tak jest. I to, gdy raz podobno zdarzył się przypadek, kiedy ABW postanowiło sprawdzić sędziego i to skończyło się dużą, dużą awanturą. Natomiast jeśli tak jest, że jest grupa, która ma dostęp i to wrażliwy bardzo dostęp do informacji niejawnych i ona ma bezproblemowy dostęp bez sprawdzenia, no to kończy się właśnie w taki sposób. Trudno oczywiście powiedzieć, jakie przyczyny były tego, że ten sędzia został zwerbowany, że później pracował chyba jakiś czas dłuższy na rzecz wschodniego wywiadu. Niemniej to, że to się stało i to, że mógł wyjechać bez problemu, no to jest kompromitacja niestety zarówno rządu Donalda Tuska, jak i w ogóle służb.
No właśnie, no przecież taki sędzia powinien chyba być, ja sobie tak przynajmniej wyobrażam, że dzień i noc pilnowany i każdy jego ruch. No to jeżeli udał się na granicę bezpośrednio Polski z Białorusią i tam ją przekroczył i nikt go nie zatrzymał, to jest wielki znak zapytania.
No to prawda, także tutaj pewnie nas czekają jakieś zmiany legislacyjne, burza duża, natomiast czy to sprawi, że te służby zaczną lepiej działać, weryfikować, trudno mi powiedzieć.
Panie marszałku, bardzo panu dziękuję. Gościem Radia Parada był Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Forum Radia Rock Parada.